Termoli jest niewielkim miasteczkiem nadmorskim. Od Bari mam prawie dwieście kilometrów na północ. Tutaj na początku deptaku pokazali swoje symbole, czyli kotwice oraz oliwki, które tu są wszędzie na polach. Przyjechałem bardzo szybkim pociągiem Intercity z prędkością gdzieś sto pięćdziesiąt non-stop na maleńką stacyjkę. Jednocześnie dworzec autobusowy, szkoła, hotel. A co dalej, zaraz pokażę. Na małym ryneczku miejskim ustawiono pomnik ku czci poległym. Lata tysiąc dziewięćset czterdzieści czterdzieści pięć. Widzę tutaj na morzu, w Libii, w Afryce Orientalnej i w Hiszpanii. Góry, które przyglądają się Termoli, noszą nazwę Maiella Abruzzo. Dawna baszta obronna w tej chwili jest wieżą meteorologiczną. Corso Nazionale jest główną ulicą miasta, wiodącą z centrum aż do tej twierdzy. Tych zabytków, nawiasem mówiąc, od piątego wieku naszej ery. Wtedy to powstały tu pierwsze budowle wzniesione przez Gotów. Jest dużo, a samo miasteczko jest letnim kurortem włoskim. No i pożegnalny już rzut oka na Termoli i jego umocnienia.
Miasto Pesaro leży ponad trzysta kilometrów dalej na północ od Termoli. Jestem w centrum miasta, przy teatrze, w którym odbywają się festiwale operowe Giacomo Rossiniego. Dzieciaki walą na wycieczkę ze wszystkich stron, na wycieczkę właśnie do tego teatru. Plac del Popolo jest centralnym placem miejskim. Dookoła jest wszystko to, co najciekawsze, w odległości krótkiego spaceru. Na tej wystawie strasznie mi się spodobały te pamiątki. Wszystkie z motywem długiego nosa Pinokia. Katedra w Pesaro. Niezły pomysł na reklamę swojej knajpki. Pusto, jak w Krynicy. Możny niegdyś ród Szworców posiadał swoje umocnienia, zamki i pałace nie tylko w Mediolanie. W Pesaro także znajduje się całkiem okazały pałac, na dodatek kiedyś otoczony fosą. W większych miastach włoskich są popularnym środkiem lokomocji. Witam w Rawennie. Rawenna ma sto pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, ale we Włoszech jest miejscem znanym z bardzo dużej ilości miejsc na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Wyobraź sobie, że aż osiem. To jest jedno z nich.
Plac Duomo jest w Rawennie placem centralnym. Za plecami mam bazylikę. W tutejszej szopce poszczególne zawody wykonują swoje czynności i się ruszają. Rawenna jest nazywana także miastem mozaik. Stare miasto o zmroku także jest piękne. Ulice powoli się wypełniają spacerującymi Włochami. Ze mną mam kolejne miejsce na liście UNESCO. Nie było to poprzednie. Sądziłem, że to bazylika, a to była katedra. A Bazylika di San Vitale jest tam na prosto. A teraz zobacz sam. To właśnie przez to miejsce nazywają Rawennę miastem mozaik. Są wszędzie. W całości.
Wygląda to mauzoleum trochę jak bunkier ze strzelnicami. Większość uliczek w centrum jest wyłączona z ruchu. Jeden z urokliwych placyków. Teatr Alighieri w Rawennie. I to już pożegnanie. Pożegnanie z Rawenną i z moją podróżą po wschodnich Włoszech. W Rawennie tych zabytków jest dużo, ale nie należą one do bardzo wielkich. Czasami na listę UNESCO wpisywane są całe centra miast czy całe regiony. Tutaj wpisano poszczególne kaplice, poszczególne kościoły, poszczególne miejsca pochówku osób ważnych.